Kiedy wiosną ubiegłego roku Rosja zakręciła kurek z gazem w Polsce, nie zrobiło to na nas większego wrażenia. Jesienią uruchomiony został Baltic Pipe. Co jeszcze jest potrzebne, żeby domknąć sprawę bezpieczeństwa gazowego Polski, a być może całego regionu Europy Środkowej?
W 2022 roku tak to się zbiegło, można powiedzieć szczęśliwie z naszego polskiego punktu widzenia. Inwestycje, które zaplanowaliśmy kilka lat wcześniej, od 2016 roku, że ukończą się w 2022 roku, one w zasadzie już były gotowe. To jest pierwsza faza rozbudowy gazoportu w Świnoujściu. I tak jak pan redaktor powiedział, ten gazociąg z Norwegii pod Bałtykiem, Baltic Pipe, który został oddany jesienią. Także zaplanowaliśmy, że nie będzie przedłużany oczywiście kontrakt długoterminowy z Gazpromem, który miał wygasnąć w grudniu, z końcem grudnia zeszłego roku. Rosjanie wcześniej zatrzymali dostawy, ale my mieliśmy już gazoport, który naprawdę bardzo dobrze funkcjonował i faktycznie rzecz biorąc nasi przedsiębiorcy, nasi odbiorcy nie czuli się zagrożeni, dlatego że mieli zaufanie, tak to odbieram dzisiaj, do tej strategii, tej polityki i tych inwestycji, które były już wtedy na ukończeniu. Dzisiaj chyba możemy powiedzieć, że jeżeli chodzi o dostawy gazu do Polski, to osiągnęliśmy taki poziom i taki stan zabezpieczenia, o który chodziło. To znaczy możemy mieć gaz od wielu bardzo producentów, gaz skroplony, możemy mieć gaz, który pobieramy z gazociągów, z tego norweskiego, ale mamy połączenie z Litwą, mamy ze Słowacją. Jednym słowem, nasze bezpieczeństwo energetyczne od strony dostaw gazu jako surowca w zasadzie jest już na zadowalającym poziomie. Natomiast pana pytanie jest szersze. Co jeszcze nam jest potrzebne?
Tak, bo jeszcze przecież rozbudowa gazoportu w Świnoujściu i jeszcze gazoport pływający w Gdańsku.
Tak, to jest plan, który jest realizowany. To jest pływający gazoport w Gdańsku, który faktycznie rzecz biorąc, no on będzie gotowy za kilka lat. Przygotowania, jak się można zorientować z informacji publicznych, w gaz systemie są prowadzone zgodnie z harmonogramem.
Zatem można mieć zaufanie, że on będzie i to oczywiście pozwoli nie tylko zaspokajać polskie potrzeby, jeżeli chodzi o gaz, ale także najprawdopodobniej niektórych sąsiadów, jeżeli będą tego potrzebowali. Ale tak jak mówię, kwestia gazu, uzależnienia Polski od dostaw monopolistycznych, dostaw od Gazpromu, rosyjskiego Gazpromu, to zostało rozwiązane. Po 30 latach udało nam się pozbyć tego problemu.
To jest dobra wiadomość, natomiast trochę gorzej wygląda, jeśli chodzi o renomę paliwa gazowego w 2022 roku. Ceny gazu bardzo wzrosły. To elektrownie gazowe właśnie obciążono winą za gigantyczny wzrost cen energii elektrycznej, a transport ciężarowy, te firmy, które skorzystały z gazu ziemnego do napędzania samochodów, po prostu musiały te samochody odstawić na parking, ponieważ nie opłacało się tymi samochodami jeździć. Jak pan myśli, kiedy gaz odzyska dobrą opinię?
To jest znowu sytuacja, która jest pochodną wojny wywołanej przez Rosję, ataku na Ukrainę. Rosjanie manipulowali rynkiem energetycznym, rynkiem gazowym w Europie i stąd się wziął ten taki wzrost cen, który był rzeczywiście bardzo bolesny, w szczególności dla tych, którzy byli uzależnieni od rosyjskich dostaw. W Polsce my ciągle nie mamy wielu elektrowni gazowych, w związku z tym obciążenie akurat w przypadku Polski tym problemem było mniejsze, ale oczywiście też rząd reagował organizując pomoc de facto, dopłaty do odbiorców wrażliwych, którzy gazu używają do ogrzewania przede wszystkim, do gotowania. To jest oczywiście problem, czy gaz odzyska dobrą renomę. Gaz pozostanie z nami, on jest w tej chwili określany jako paliwo przejściowe. Nikt nie definiuje tego okresu przejściowego, czy on będzie trwał 20 lat, czy 30 lat, czy może trochę dłużej. Nie wiadomo tego. W każdym razie gaz jest bardzo łatwym surowcem do wykorzystania. W związku z tym sądzę, że jako uzupełnienie tych technologii produkcji energii cieplnej czy elektrycznej będzie obecny w Europie, będzie obecny w Polsce jeszcze przez dziesięciolecia.
A jeśli chodzi o wysokie ceny, czy zmiana, spadek tych cen łączy się z uregulowaniem sytuacji w Ukrainie, czy może on nastąpić wcześniej?
Stabilizacja rynku gazowego w Europie związana jest z zróżnicowaniem kierunków dostaw dla Europy w całości. Ten gaz, który pochodził z Rosji, jest zastępowany przede wszystkim transportami gazu skroplonego LNG. Kiedy wojna się zaczęła rok temu, szacowaliśmy, że potrzeba będzie mniej więcej 2 lat na zastąpienie, takie stabilne zastąpienie wszystkich rosyjskich dostaw i sądzę, że to była właściwa ocena. To idzie w dobrą stronę. W tej chwili cena gazu jest w miarę stabilna na rynku europejskim. Jeszcze nie jest na tym poziomie jak przed wojną, ale to nie są te ceny, które były dyktowane de facto przez Rosjan jesienią 2021 roku i wiosną 2022.
PGNiG od 18 stycznia obniżył cenę gazu dla biznesu o ponad 19%, ale słychać też komentarze, że obniżki przychodzą za późno i są w nich różne haczyki. A z kolei PGNiG argumentuje, że nie da się szybko przekładać spadku cen na giełdzie na ceny dla klientów. Jak pan ocenia politykę cenową PGNiG-u?
Ja myślę, że PGNiG we współpracy z rządem, a właściwie rząd we współpracy z PGNiG-iem stara się reagować najszybciej jak tylko można na te kłopoty, można powiedzieć, na rynku związane z cenami, z kosztami. Rzeczywiście jest tak, że to, co słyszymy na temat cen giełdowych surowców, czy to zresztą dotyczy gazu, czy ropy naftowej, przekłada się na końcowych odbiorców dopiero po pewnym czasie, czasem po kilku miesiącach, dlatego że kontrakty zakupowe tych surowców są indeksowane w ten sposób, że ta zmiana hurtowych cen przenosi się na odbiorców detalicznych dopiero po pewnym czasie.
Pomówmy chwilę na temat energetyki atomowej. Wydaje się, że Polska zbliżyła się do budowy jednej albo nawet dwóch elektrowni atomowych. Co pana zdaniem jest największą przeszkodą na drodze do ukończenia tych inwestycji? Z mojej perspektywy zaskakujące jest to, że problemem nie jest już opinia społeczna. 30 lat temu w Polsce były jednak dość silne protesty przeciwko energetyce atomowej. Co więcej, one łączyły się w pewien sposób z nurtem opozycji demokratycznej w tamtych czasach. Minęło 30 lat i mamy zupełnie inną perspektywę.
Tak, Można powiedzieć, że przeważająca większość Polaków akceptuje i nie tylko akceptuje, ale chce, żeby te elektrownie atomowe, jądrowe w Polsce powstały. Dlatego, że po prostu rozumiemy, że to jest czysta energia, że to jest energia, która nas uniezależnia od dostaw tych tradycyjnych surowców z zagranicy, takich jak gaz czy także i ropa naftowa w pewnym stopniu. I wydaje się, że ta akceptacja społeczna powoduje, iż oczywiście w długoterminowym okresie politycy będą wspierali tę inwestycję, co jest dobrze, dlatego że budowa elektrowni atomowej to nie są 4 lata, to nawet nie jest 8 lat, to jest prawdopodobnie 12 lat. To oznacza, że to są 3 kadencje sejmowe, to są różne sejmy, to są różne rządy. Potrzeba dojrzałości państwa, żeby taką inwestycję ukończyć w zaplanowanym terminie. I mam nadzieję, że Polska już jest w takim stanie, że na taką inwestycję nas stać. To jest miara dojrzałości naszego państwa. Podjęliśmy ten wysiłek. Ja myślę, że w tej chwili przygotowania do tej inwestycji, a właściwie już można powiedzieć ta inwestycja, no, rokuje bardzo dobrze, dlatego że decyzja rządu o wyborze technologii Westinghouse'a to jest po prostu dobry wybór. Spółka Polskie Elektrownie Jądrowe prowadzi ten projekt. To jest w ramach projektu rządowego. Ten projekt rządowy zakłada zbudowanie 2 elektrowni. Ta pierwsza lokalizacja jest na Pomorzu, ona jest już wybrana. Te badania, nie tyle badania, co procedury środowiskowe są w toku, a spółka prowadzi prace związane z zaprojektowaniem i wyborem głównego wykonawcy. To wszystko naprawdę dobrze rokuje i ta perspektywa roku 2033, kiedy pierwszy reaktor na Pomorzu ma być uruchomiony, ciągle jest realna. Jakie kłopoty mogą być? No oczywiście kłopotem może być, one mogą być różnego rodzaju, ale przede wszystkim trzeba dbać o stabilne poparcie zarówno społeczne oczywiście, ale także i przekładające się na to społeczne poparcie, na poparcie polityczne polityków, kolejnych polityków, którzy będą odpowiadali z poziomu rządowego za tę inwestycję.
No i kwestia zdobycia finansowania.
I kwestia zdobycia finansowania, ale Finansowanie wbrew pozorom nie jest największym problemem, dlatego że wszystkie takie pogłębione analizy rentowności budowy elektrowni atomowych wskazują w tej chwili, że prąd uzyskany, energia uzyskana z elektrowni atomowej jest konkurencyjna. Jest konkurencyjna w stosunku do odnawialnych źródeł. Jeżeli się policzy całość całego łańcucha, można powiedzieć, kosztów, który jest związany, a nie tylko sama konstrukcja, nie tylko sama budowa. I trzeba pamiętać, że w odróżnieniu od klasycznych inwestycji w energetyce, czas funkcjonowania elektrowni jądrowej to w tej chwili jest 60 lat. W związku z tym też i koszty, nakłady wstępne, które są poniesione, ich zwrot rozkłada się w dużo dłuższym terminie, co powoduje, że koszt czy cena, można powiedzieć, sprzedawanej energii jest akceptowalna. To wszyscy widzą w tej chwili, dlatego w Europie się buduje te elektrownie po pewnej przerwie, prawda? Jest tak, że w Wielkiej Brytanii się buduje, w Szwecji zmieniono decyzję i będą budowane kolejne, a nie wycofywane stare. W Holandii podjęto decyzję o budowie nowej elektrowni. W zasadzie można powiedzieć, że no jedynie Niemcy twardo i ideowo trzymają się dogmatycznie podjętej decyzji w innej zupełnie sytuacji.
Wiem, że Polska Północna właśnie z budową elektrowni wiatrowych na morzu, ale także budową elektrowni atomowej ostrzy sobie zęby na inwestycje przemysłowe, ponieważ prąd tam będzie na miejscu. Polska Północna, Polska, obszary nadmorskie liczą właśnie na rozwój przemysłu, że tam będą lokowane fabryki.
Tak, to jest oczywiście bardzo zachęcające dla nowych inwestycji produkcyjnych w przemyśle. Można tutaj jeszcze dodać, że olbrzymia jest rola polskich sieci elektroenergetycznych, PSE, operatora, bo to PSE będzie budowało te linie wysokiego napięcia, które wprowadzą do polskiego systemu energię produkowaną czy to na morzu z wiatru, czy z elektrowni jądrowej tam na Kaszubach. To są wielomiliardowe inwestycje. PSE też się do tego już przygotowuje od kilku lat. Mamy te plany, można to zresztą obejrzeć w tej chwili w planie dziesięcioletnim rozwoju sieci, który opublikowany przez PSE został.
Czyli skorzysta z tego prądu nie tylko Polska Północna, ale cała Polska.
My w pewnym sensie Znaczy, przestawiamy lokalizację głównych źródeł, a w każdym razie uzupełniamy lokalizację głównych źródeł energii w Polsce, dlatego że do tej pory faktycznie rzecz biorąc większość naszych elektrowni, dużych elektrowni, to jest południowa i środkowa Polska.
Bo tam był węgiel.
No, bo tam był węgiel, czy to brunatny, czy to kamienny, prawda? Teraz się to zrównoważy, co też jest dobrze. A oczywiście budowa elektrowni atomowej na Kaszubach to jest interes całej Polski, dlatego że po prostu ta energia będzie wprowadzona do sieci, która jest siecią całego kraju.